Miałem bardzo niską wyobraźnię na temat y, obsługi komputera. Wiem, że ten komputer to jest po prostu przyszłością całego świata. Można się komunikować z całym światem. Moim zdaniem po prostu dzisiaj bez internetu, bez komputera to nie da się żyć. To jest podstawa, tak jak powiedziałem na początku, podstawa funkcjonowania całego świata. Jest to komunika- komunikacja, komunikowanie się z całym światem.
Na pewno przy lepszej, y, pomaga przy y, oswoić się z komputerem. Lepiej się y, człowiek nauczy tego wszystkiego. No i na pewno w y, pozyskaniu nowej pracy.
Mimo że komputer mam od wielu lat, to jednak tak naprawdę na kursie dowiedziałam się wielu nowych rzeczy. Nabyłam nowe umiejętności, no i teraz staram się jakby na bieżąco bazować na nich.
Dzięki wykładowcom poznałem dużo możliwości, co może zrobić ko- ko- komputer.
No mam nadzieję, że każdemu z nas się to przyda. Jest to pogłębienie jakichś swoich wiadomości, poszerzenie ich, a przede wszystkim no, jakaś możliwość startu w dalsze życie, podjęcie pracy z, z tymi certyfikatami, z tymi yy, końcowymi yy, papierami z ukończenia, ukończenia tych kursów.
W ramach tej części szkoleń informatycznych każdy uczestnik projektu uczestniczył w trzystugodzinnym szkoleniu informatycznym. Szkolenie informatyczne składało się z dwóch części. Pierwsza część, obejmująca sto pięćdziesiąt godzin, miała za zadanie przygotować uczestników do życia w społeczeństwie informatycznym, do pracy z komputerem i ta część zakończyła się uzyskaniem przez uży-, przez uczestników certyfikatu E C D L. Druga część szkolenia została również podzielona na dwie niezależne części. Połowa uczestników wybrała sobie jako drugą część cykl szkoleń przeznaczonych do tworzenia i projektowania grafiki komputerowej, natomiast pozostała część wybrała jako, jako swoje zainteresowanie, jako część ewentualnej przyszłej pracy projektowanie stron W W W.
A jakie uczucia, jak byłeś już tam u góry?
E, ręce bolały. <laughs> Trochę.
Tylko to?
No, no i
Nic innego nie przychodziło do głowy?
fajnie spojrzeć na, na ludzi z, trochę, z, trochę z góry.
Trochę ciężko, no ja praktycznie mam, y, poruszam się na nogach, ale w, tak, w takiej sytuacji to nogi są bezużyteczne.
Zajęcia aktywnej rehabilitacji, które odbywają się w ramach projektu ŻYJESZ AKTYWNIE, MYŚLISZ POZYTYWNIE, współfinansowanego ze środków Unii Europejskiej, to przede wszystkim nauka samodzielności, nauka takich codziennych rzeczy, ale też połączona ze sportem, z różnymi rodzajami tego sportu, od sportów prostych jak tenis stołowy czy boccia, do, prostów, do sportów ekstremalnych, takich jak na przykład wspinaczka. Na dzisiejszych warsztatach dowiadujemy się wszystkiego, co jest związane z niepełnosprawnością, z podstawowymi ulgami, uprawnieniami. Też będziemy mieli zajęcia dotyczące aktywizacji zawodowej, czyli poradnictwo zawodowe, poradnictwo prawne, a także warsztaty z psychologiem.
Od piątku zaczęliśmy warsztaty, można powiedzieć, na których mieliśmy wykład z prawnikiem.
Dowiedziałam się, jak można szukać pracy, czego można y, osiągnąć, co można robić, bo można y, po tej wiedzy iść krok dalej.
Czy jest łatwiej, tak?
To łatwiej w życiu, tak.
I to dobrze, że takie spotkania są organizowane?
Tak, dobrze.
Pracuję od pół roku w firmie przez internet, w której właśnie wykorzystuję wszystkie umiejętności tutaj zdobyte na kursie E C D L-a. Używam Accessa, używam Excela, używam Worda, także wszystkie te, to co tu elementy mnie nauczyli, używam je w pracy.
Każda z tych osób to oddzielna historia, ale też wielki, wielki potencjał. I ja ogromnie się cieszę, widząc dzisiaj ich tutaj wszystkich uśmiechniętych, takich tryskających energią. I wierzę, że te spotkania, te kursy pomogły im troszeczkę w takim odkryciu siebie i swoich możliwości, bo to jest najważniejsze, bo my wiemy, że to są osoby szalenie zdolne i takie, które mają w sobie to coś takie, czego szuka pracodawca bardzo często, taką wielką motywację, ale jednocześnie są to osoby, które często nie wierzą w swoje możliwości przez to, że są ograniczone ruchowo. Natomiast wierzę też, że w tym właśnie projekcie, w uczestnictwie w tych zajęciach udało nam się troszeczkę w niej, im tą wiarę przywrócić. A świetnym dowodem na to jest fakt, że już są osoby, które znalazły w trakcie projektu pracę, są osoby, które już mają takie postanowienie, że zakładają własną działalność gospodarczą i są osoby bardzo mocno zmotywowane, które szukają intensywnie możliwości pracy. To jest dla nas najlepszy sukces i najpiękniejsze podziękowanie.
Żyjesz aktywnie, myślisz pozytywnie to projekt współfinansowany ze środków Unii Europejskiej w ramach Europejskiego Funduszu Społecznego. W ramach projektu czterdzieści osób niepełnosprawnych, głównie poruszających się na wózkach inwalidzkich, skorzystało z kompleksowego wsparcia. Nauka umiejętności zawodowych podczas zajęć komputerowych, tworzenia stron internetowych i grafiki komputerowej została uzupełniona o naukę samodzielności podczas zajęć aktywnej rehabilitacji. Dodatkowym wsparciem służył doradca zawodowy, psycholog, prawnik oraz asystenci osób niepełnosprawnych. Trzymamy kciuki za naszych uczestników.